Szczęść Boże, kochane dzieci Boże. Jestem teraz na adoracji i mam takie w sercu wielkie przekonanie, dlatego wyszedłem, żeby powiedzieć to tej duszyczce kochanej. Pan Jezus chce Ci powiedzieć, że On Cię nigdy nie przestał kochać. Nigdy. To zły duch próbuje podważyć Twoją ufność, rozwalić ją, podważyć Twoją wiarę, podważyć Twoją, żeby zasiać w Twoim sercu wątpliwości, żeby tylko podważyć to, żebyś zaczęła się zastanawiać, że Bóg Cię może nie kocha. Jezus Cię kocha cały czas. Jezus Cię kochał, będzie Cię kochał. I chciałbym Ci powiedzieć słowa świętego Ojca Pio. Jeżeli Bóg nie opuścił Cię w przeszłości, to jak może opuścić Cię teraz, skoro jeszcze bardziej teraz chcesz należeć do Niego? Pamiętaj, że o Twoją duszę, o Twoją miłość do Jezusa, o Twoją wierność będzie się każdego dnia toczyła walka. I dziękuj Bogu za te doświadczenia. Dziękuj Bogu za te doświadczenia, bo przynajmniej wiesz, że trwasz przy Nim, przy Jego Słowie. On Cię nigdy nie przestał kochać, nigdy Cię nie przestanie kochać. To zły duch pragnie Ci oszukać. Zły duch pragnie wykraść z Twojego serca tą miłość, tą pewność, zasiać w Twoim sercu wątpliwości, a może Bóg Cię nie kocha, bo może to, bo może tamto. Pamiętaj, Jezus będzie poddawał nas do końca życia różnego rodzaju próbom, doświadczeniom. Kup sobie dzieła świętego Jana od Krzyża, kochana duszyczko, kup sobie dzieła i czytaj te dzieła. Pamiętaj, wątpliwości w to, że Bóg Cię kocha, są pokusą, są pokusą. Bóg pragnie Ci wlewać w serce miłość, pragnie, żebyś przychodziła ze wszystkim, co Cię boli, co Cię dotyka, z czym się zmagasz, do Niego na modlitwie, żebyś przychodziła i oddawała Mu to, żebyś nie zostawała, nie zostawał z tym sam, sama, bo to się może źle skończyć, jeżeli będziesz roztrząsała to wszystko, ale od razu na modlitwie oddawaj Jezusowi. Mów do Niego jak do przyjaciela, On bardzo Ciebie kocha. On bardzo Cię kocha, kocha każdego z nas. Niesamowicie kocha, dlatego daje nam siebie w Najświętszym Sakramencie. Przychodźcie, umiłowani w Chrystusie Panu jak najczęściej. Przychodźcie do Niego, czerpać łaski, modlić się za innych. To jest piękne, kochani, że On jest z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Także pamiętaj, kochana siostro, bracie, wątpliwości, że Bóg Cię kocha, są pokusą. Odrzucaj to w imię Jezusa. On nigdy nie przestał Cię kochać. Jesteś Jego dzieckiem, Jego stworzeniem. On Cię kocha, niesamowicie Cię kocha. Pamiętaj, zawsze dziel się wszystkimi Myślami z Nim. On patrzy na ciebie z miłością. On czeka na ciebie, aż z Nim porozmawiasz. Ma wolną wolę ci dał. Także, kochana siostro, bracie, ja wracam z powrotem. Obiecuję ci modlitwę. Także pamiętaj, Jezus cię kocha. Amen.